Właśnie wspomniało jej się o Jagnie, z którą wiedła zażartą, milczącą i nieustępliwą wojnę, o Jagusi, której samo przypomnienie było jako to żgnięcie w serce, że i teraz poderwała się z miejsca, żegnając się śpiesznie, a bijąc w piersi na dokończenie pacierza. Zeźliła się jeszcze bardziej, iż w chałupie spali. A i w podwórzu było cicho. Skrzyczała Witka, spędziła z barłogu Pietrka, dostało się przy tym i Józce, że słońce na chłopa, ona się wyleguje. Jeno z oka spuścić na ten pacierz, a wszystkie po kątach śpią. Mamrotała, rozpalając ogień na kominie. Wywiedła dzieci na ganek i wetknąwszy im po glonku chleba, przywołała łapy, by się z nimi zabawiał, a sama poszła zajrzeć do Boryny. Ale na ojcowej stronie było jeszcze całkiem cicho, że ze złością huknęła drzwiami. Nie przebudziło to Jagny. Stary zaś tak samo leżał, jak go była ostawiła wieczorem. Na pasiasto-czerwonej pościeli leżała jego sina, obrosła twarz, wychudła i tak zmartwiała, że podobien się stał do onych świątków w drzewie rzezanych. Otwarte szeroko oczy patrzyły przed się nieruchomo, nic zgoła nie widzące. Głowę miał owiązaną szmatami, a rozwiedzione szeroko ręce zwisały martwo, kiej te nadrąbane gałęzie. Poprawiła mu pościel, strzepując pierzynę bardziej na nogi, że to gorąco było w izbie, a potem nalewała mu po ździebku do ust świeżej wody. Pił zwolna, że mu grdyka chodziła, ale się nie poruszył. Leżał wciąż kiej ta kłoda zwalona. Jeno w oczach zaświeciło mu cosik, jak kiedy rzeka spod nocy się przetrze i rozbłyśnie na jedno oczy mgnienie. Westchnąwszy nad nim żałośnie, trzasnęła znowu trepem w wiaderko, ciskając rozsrożonymi oczyma po śpiącej. Ale Jagusia i tak nie przecknęła. Leżała ano na bok, twarzą na izbę, pierzynę snać z gorąca zepchnąwszy do pół piersi, że ramiona i szyja leżały nagie, zrumienione i zdziebko ruchające się w cichym dychaniu. Przez rozchylone wiśniowe wargi lśniły się jej zęby, kiej te paciorki najbielsze, a rozplecione włosy burzyły się po białej poduszce, spływając aż na ziemię, kiej ten len najczystszy w słońcu wysuszony. O, zedrzeć ci ino pazurami te gębusie, a nie wynosiłabyś się urodą nad drugie, szepnęła Hanka z taką nienawiścią, aż ją w sercu zakłuło i same palce się sprężyły do darcia, ale bezwolnie przygładziła sobie włosy i zajrzała w lusterko wiszące na okiennej ramie. Cofnęła się jednak prędko, dojrzawszy swoją twarz. Wynędzniałą, pokrytą żółtymi plamami, zaczerwienione oczy.
Niczym się nie umartwi, dobrze się nażre, w cieple się wyśpi, dzieci nie rodzi. To nie ma być urodna, pomyślała z taką goryczą, że wychodząc drzwiami trzasnęła, aż szyby zabrzęczały. Obudziła się wreszcie Jagna. Jeno stary leżał wciąż bez ruchu, wpatrzony przed się. Leżał już tak całe 3 niedziele. Od kiela go z lasu przywieźli. Czasem się jeno jakby budził, Jagny wołał, za ręce ją brał, coś i chciał rzec. I znowu jej drętwiał, nie przemówiwszy ni słowa jednego. Już Murocho przywoził z miasta doktora, którym go obejrzał, na papierku coś ich przepisał, 10 rubli wziął. Leki też kosztowały niemało. Rychtyk pomogło tyle, co i te darmowe Dominikowej zamawiania. Zrozumieli rychło, jako się już nie wyliże. I ostawili go w spokojności. Wiadomo jest, że kiej kto na śmierć choruje, to żeby mu już nie wiem jakie leki, a doktory zwoził, zamrzeć musi. A ma zaś ozdrowieć i bez niczyjej pomocy ozdrowieje. Więc mieli kole niego tyle już jeno starunków, co mu ta często odmieniali na głowie zmoczone szmaty, wody pić podając albo i ździebko mleka, bo jeść nie mógł, że mu się to wszystko zwracało. Miarkowali też ludzie, a najbardziej Jambroży, jako praktyk był wielki, iż jeśli Boryna do rozumu nie przyjdzie, to śmierć będzie miał letką i rychłą. Spodziewali się jej co dzień i nie przychodziła. Aż się już mierziło to długie czekanie, boć trza go było pilnować i jaką taką dawać opiekę. O Jagny to było psie prawo doglądać i przy nim dulczyć. Cóż kiej nie poradziła i godziny w chałupie wysiedzieć. Stary obmierzł jej do cna. I ciążyła ta ciągła wojna z Hanką, która ją odsuwała od wszystkiego i pilnowała gorzej złodzieja. To i nie dziwota, że ciągnęło ją na świat. Że chciało się jej lecieć na te ugrzane przypołudnia pomiędzy ludzi, na wolność. To zdawała pilnowanie Józce i niesła się nie wiadomo gdzie. Iż nieraz dopiero wieczorami wracała. Józka zaś tyle go jeno doglądała, co przy ludziach. Skrzat był to jeszcze głupi, a latawiec. Hanka więc i to musiała wziąć na swoją głowę i o chorego dbać. Bo chociaż i kowalowie mało 10 razy na dzień zaglądali, to jeno po to, by jej pilnować, czy czego z chałupy nie wynosi, a głównie czekali, iż może stary przemówi jeszcze i majątkiem rozporządzi. Żarli się przy tym, jako te psy kiele zdychającego barana i przepierali z warkotem, kto pierwej chyci kłami za jelita, jaką sztuczkę dla siebie wyszarpie.
Tymczasowie zaś kowal, co ino upatrzył, co mu tylko w pazury wpadło, to porywał, choćby i stary postronek albo kawał deski. Z garści trza mu było wyrywać i na każdym kroku pilnować, że dzień nie przeszedł bez kłótni, a srogich pomstowań.